No to zobaczymy, czy mi się pobierze w tym czasie. Powinno się pobrać, ale to skopiowanie to, to jest najgorsze.
Pobrać, na spokojnie, na spokojnie. E, weź Kubą e, trójki. Bo ja nie mam kapitana.
Dawajcie, rozpocznijcie grę.
Albo daj mi lidera.
Już. Nie, już zaczynam.
Nie ma.
Okej. Hmm.
No i jakieś wszelkie rady odnośnie YouTube'a, no to, to wiesz do kogo.
Natomiast
No do Kubona.
Tak, to was.
Przede wszystkim, bo Kubon tutaj się najlepiej zna.
bolid, bolid F jeden Toyoty wystawiony na sprzedaż.
Jak tam ty co?
Z początku dwudziestego wieku. Jedź, jedź, Janek. O, trzy hawcze? Strzelcie to, błagam was. Ale nie mówiłem do nich.
A, jakby co, to od razu mówię, że ja jestem nie najlepszy w Rocket League.
No, mam pytanie też. Dlaczego wyście oboje odjechali do piłki? Iran powinien zostać przy piłce. Wy żeście oboje odjechali.
No.
Sorki za to pierwszą bramkę, musiałem jedną rzecz zrobić.
O. Brawo, Janek. Matko, Alvin. Się poderwał. Rebusta.
Zero osób jak na razie, zaraz będę musiał udostępnić wszystkim.
Wraca do, wraca na bramkę.
Ojeju. Dobrze, Kuba.
Kurde, by to wkręcił. By nie było bramkarza.
Jestem
Nie wiem jak.
Jestem na bramce. Zero osób, będę musiał za chwilkę udostępnić, bo jeszcze nie zorientowali się.
Mm.
Subskrypcji z dzwonkiem nie ma widać.
Ktoś tu chyba subika nie, nie dał.
No właśnie.
<laughs> Ktoś dzwonka nie dostał.
Subskrypcji z dzwonkiem nie ma widać.
Ktoś dzwonka nie dał i nie do powiadomienia, żeby...
Nie idą powiadomienia.
Cały...
O Jezus, przepraszam, Kuba.
Jezus.
O, Berek!
Ja...
Berek, brawo.
Co zrobił chłop?
Ja to chciałem wybić, rozumiesz, czy nie?
Nie.
Nie.
Okej.
No panie, potem sobie pójdę na coś innego. Już Rockecika sobie pograłem, czas też na co innego.
To my sobie pójdziemy na Fortnite z Berkiem.
Aha. Au.
No, w Fortnite'a chociaż grać potrafię. Nie to co tutaj.
Panowie, tutaj dostaniemy... O Jezus, przepraszam bardzo.
Mhm.
Dostaniemy tutaj ostry szpital. Jedź.
Sam na live. No nie, zaraz udostępniłem już, zaraz biją. Oj, oj.
Leci typ.
Za chwilę będzie więcej osób.
Jestem już.
Nie jesteś sam.
Wyjazd.
Już sam nie będzie zaraz.
Fundacja T V N, nie będziesz sam.
Oj, oj, oj. Nie!
Nie!
Nie zdążyłem tego dotknąć. Możecie zobaczyć na live'a nawet.
Markus strzelił, no nie.
Tak, było blisko.
Złoty Markus.
Markus, no. Berek, jedziesz.
Ała.
W takich sytuacjach się jedzie, jak jesteś na rogu. Takie małe.
Przecież jechałem.
No nie, nie, stałeś w miejscu.
Nie, nie stałem w miejscu.
Nie wiem, u mnie było, że...
Ruszyłem, tylko po prostu jak już widziałem, że byłem za daleko, to zjechałem na bok.
Stanąłeś później, a to od razu lecisz, bo to się może zablokować. Ojeju. Kować.
A to bomba leciała.
G G, no.
Przecież mówię ci, że widziałem, że już jestem za daleko, żeby do tej piłki dojechać. Już wy byliście przy piłce.
Boże. Ja, jakie, jakie ziemia gaming.
Pasował mnie. O, nie ma. Ty. Ty co ty?
No, no, no. Ach.
Nice.
Dawaj.
No i po nas prawie. Jest, jest Hubon.
Ach. Ja dzisiaj mam, ja dzisiaj mam dzień konia, nic mi nie idzie.
Berek, aż mnie podbił.
No super się piłka minęła.
Jestem z tobą.
Dawajcie, może honorowo chociaż.
Mm.
No chyba, chyba kolejno dla nich.
Chyba nie.
No, Berek! W drugą stronę. Jak chcesz blokować?
Dobra. Dobra, G G. Chłopca jeszcze strzeli bramkę.
Ty, szóstą, szóstą, czwartą co strzelić. O, gramy.
Koniec chyba.
Gramy, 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 gramy jeszcze.
Gramy, gramy, Berek. Dobra.
To już nie. Dobra. I'm going to... Something.
Jeszcze jedną gierkę dawajcie.
Nie, już nie.
O, wysłałem na główną grupę, dostałem Forza Jano od Seby i od Charlesa Leclerca Jano Horizon.
O. Charla, Charles Leclerc.
Dobra, spoko, spoko, spokojnie.
Charlesa, ja mówię Charlesa, na, na Gracjana mówię Charlesa, proszę pana.
Charles Leclerc.
Wiem, że jest Charles, a ja mówię na niego Charles.
O Jezu, Charles.
A szczególnie na Gracjana, jak ma Charles w niku. Berek, ile tam jeszcze tego masz? Leclerc. No. Manie, Charles Leclerc. No. Dobra, no to szyb... Dobra, szyb... Kolejny reset live'a. Ej, zobaczymy, czy może się zapiszę. Zaraz zobaczymy.